Radio Wolny Królik.
A! Dziś jest ten dzień! Dzień, w którym zdobędę 438 nowych przyjaciół!
Spadaj.
Nie mam czasu.
Śmierdzisz!
Spływaj. Nie lubię cię.
Wnerwiasz mnie!
Zgadzam się.
Rety, zdaje się, że nie jestem jednak zbyt lubiany.
No jasne, że nie jesteś. Są niepodważalne życiowe prawdy. Ziemia jest okrągła, promocje w sklepach to ściema i Whiskers nie jest lubiany. Koniec!
Serio? Ale ja wcale nie chcę, żeby mnie lubili. Wystarczy, że zaczną mnie tolerować.
To niewykonalne. Trzeba się urodzić z tym czymś miłym w sobie. Albo się jest lubianym, albo nie.
Cześć, Brenda!
Przejdziesz się z nami nad wodospad?
Dasz się zaprosić do wężyka?
Chodź ze mną posurfować.
Widzisz? Ja to mam. A ty?
Chyba nie bardzo.
No, nie bardzo. No dobra, zrobimy tak. Pójdziemy surfować, potem wodospad, na koniec impra.
Brenda ma rację. Nigdy nie będę lubiany. Jestem królikiem, niepotrzebnym odmieńcem. A niech mnie gęś kopie! To meteor! Rety, właśnie zeżarłem ciało niebieskie. Tego jeszcze nie było. O.
Sobota, sobota, sobota! Najprzyjemniejszy dzień tygodnia! Nadajemy słoneczne przeboje! Dla tych, co pracują i tych, co się leniuchują!
To było coś dziwnego.
Oh yeah! Od rana i reggae całą noc, bo reggae, reggae, reggae taką w sobie ma moc.
Brenda!
Dobra, a jutro wiecie, co porobimy?
Ploty? Zakupy?
Chłopaki?
Wszystkiego po trochu.
Ale się
Brenda! Brenda! No, stało się ze mną coś strasznego, Brendo!
Co tym razem?
Śmierdzą mi stopy, dostałem wysypki na pośladkach, oczy mam zbyt blisko osadzone.
Whiskers, masz mi coś nowego do powiedzenia?
O tak! Tylko spójrz!
Lubię te rytmy.
A to jeszcze nie wszystko!
Kto tę całą grę wymyślił fajnie, tak to ja, mój drogi skarbie. Beze mnie byś prędko spadł aż na dno. Przecierałem cały szlak, doceń to.
Co to niby było?
A co ważniejsze, jak to znowu włączyć? To były niezłe klimaty.
Sekcja dęta była super!
No, chyba mogę to jeszcze...
Ej, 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 słuchajcie, ja też uwielbiam słuchać muzyki, ale nie sądzicie, że to trochę dziwne? Dziwaczne?
To dziwnie dziwaczne.
Ale podoba nam się.
Chcemy rapować i wciąż tańcować.
A te fragmenty z trąbką!
Dobra, proszę bardzo.
Kto jak ja muzykę czuje, ten wenę ma i odlatuje.
Ej, kochani, wiecie, co Whiskers potrafi?
Jeśli chodzi o to, że dłubię sobie stopą w nosie.
Lub wyjmuje brud z ucha, widzieliśmy.
Ej, tylko popatrzcie.
Ostatnio wiele się słyszy o protestach przeciwko niszczeniu lasów tropikalnych, ale czy tak naprawdę kogoś z was obchodzi los tych zwierzaków, tej bandy obdartusów z brazylijskiej dżungli?
Mnie tam nie obchodzi.
Whiskers to najbardziej superowy gościu w dżungli!
O tak, bez dwóch zdań.
Niezła była jazda! No to do zobaczyska!
Whiskers, dopiero wróciłeś do domu?
Tak, balowałem do rana. <laughs> Wszyscy kochają Radio Wolny Królik.
O, czyżby?
Pewnie, jestem bardzo lubiany. A przy okazji okazało się, że z tym czymś nie trzeba się urodzić. Można to też połknąć.
Whiskers, jesteś lubiany tylko dlatego, że robisz za radio, wiesz? To nie są prawdziwi przyjaciele, tylko cię wykorzystują.
A cóż to tak pachnie? Coś mi tu zalatuje zazdrością. Nie, to tylko moje stopy. Ale trzeba przyznać, że strasznie mi zazdrościsz, Brendo Harrington, bo wreszcie ja też jestem lubiany.
Mówię, że przyjaciele cenią nas za to, jacy jesteśmy, a nie co potrafimy.
Więc ty lubisz mnie za...
Ani jedno, ani drugie, ale nie pozwolę cię skrzywdzić.
Mów co chcesz, Brenda, a ja zdrzemnę się trochę i wracam do mojego nowego, wystrzałowego, imprezowego życia.
A, tu jesteś!
O, cześć, Karl. Uderzałem właśnie w kimę.
Tak, pewnie. Chodź, potrzebuję cię do treningu. Porywa mnie szalony rytm, więc tańczę solo aż po świt. Krok w tył, krok w bok, tu skok, tam skok. Ej, królik, nie śpij, my tu ćwiczymy!
A! O, dzięki, Lola, ledwo żyję.
Mniej gadania, więcej samby.
O tak, tak, to jest to. Hej!
No, ziomal, zapuść trochę hip-hopu.
To ja, mój
Och tak, ale czysty odbiór.
Mam dziwną chętkę na durne polityczne dyskusje.
Wie pan, na czym polega problem? Niektórzy sądzą, że...
Ej, słuchałyśmy sobie rapu.
Ja chcę moją sambę!
Ja go chcę do pompek!
To mój,
Chyba jestem zbyt popularny.
Będziesz się musiał odwdzięczyć.
Racja, to już 1420 raz uratowałaś mi życie.
I wiesz co? Potem za każdym razem zastanawiam się po co.
Brać ich!
Jeszcze tylko 50, 40, 30, 20 metrów do mety i nikt nie zdoła go powstrzymać!
O, zgubiliśmy ich.
Oj.
O, tam są!
A, nie cierpię tej melodii! Tutaj będziemy bezpieczni. Przynajmniej przez chwilę. I czego cię to nauczyło?
To, że stałem się lubiany, nie znaczy, że mam przyjaciół. Chcieli mnie tylko wykorzystać.
Liczyłam na Brenda ma zawsze rację, ale może być.
Ach, to jedna z niepodważalnych prawd życiowych. Pan Whiskers nie jest lubiany. I koniec!
Och, Whiskers, przestań! Nie jest aż tak źle. Bycie lubianym wcale nie oznacza, że ma się przyjaciół.
Łatwo ci mówić. Ty masz przyjaciół!
Ej, ty też masz.
Niby kogo?
Ach, mnie. W końcu uratowałam ci życie 1420 razy, nie?
Tak, to prawda, tak. Więc lubisz mnie za to, jaki jestem, a nie co potrafię? I nigdy mnie nie wykorzystasz tak jak inni?
No tak, no pewnie.
Serio?
Obiecuję.
Proszę powtórzyć ostatni komunikat. Obiecuję, że co? Odbiór! Nadawaj, niezidentyfikowany rozmówco. Odbiór!
Whiskers, ty nie jesteś zwykłym radiem, jesteś radionadajnikiem!
Zrozumiałem, zrozumiałem cię. Możemy nadawać i odbierać drogą radiową. Potrzebujecie pomocy?
Tak jest, zrozumiałam! Odbiór czy cokolwiek! Tu Brenda Harrington z Harringtonów z Florydy. Utknęłam w dżungli amazońskiej. Zabierzcie mnie szybko, odbiór!
Niezidentyfikowany rozmówco, tracimy łączność. Możesz wzmocnić swój sygnał. Odbiór!
Teraz mnie słychać!
Wzmocnij jeszcze swój sygnał. Trochę bardziej, jeszcze trochę. Doskonale! Zostań na tej częstotliwości, namierzamy twoje położenie.
Super! Wreszcie wrócę do domu!
Brenda, możesz mnie stąd zabrać?
Jak po mnie przylecą?
Ale tu jest strasznie ciepło i parno, wiesz?
Trudno.
Brenda, mówiłaś, że jesteś moją przyjaciółką, a teraz wykorzystujesz mnie tak jak inni.
Niezidentyfikowany rozmówco, prawie cię namierzyliśmy. Odbiór!
Nie bierz mnie na litość!
A mogę przynajmniej skoczyć za potrzebą w krzaki? Naprawdę muszę!
Ach, leć migiem!
Masz coś do czytania?
Powiedziałam migiem!
Dobra.
Ach, Whiskers, pośpiesz się, już lecą!
Brenda, wiesz, że to dzięki meteorytowi, który połknąłem, mam te nadzwyczajne zdolności?
Tak?
No to właśnie on mi wyszedł, czy raczej można powiedzieć, to ja pomogłem mu wyjść.
Pomogłeś mu wyjść? Ej, tu jestem! Czekajcie! Jestem tutaj na dole!
Rety, przykro mi, że z twojego powrotu do domu nici, ale nic się nie martw, za to masz przyjaciela.
Przyjaciela? Ach tak, pewnie, jesteśmy przyjaciółmi. Musisz tylko coś dla mnie zrobić.
Co takiego, moja droga?
Połknij ten kamień!
Uuu, Brenda, fajna z ciebie kumpela, ale nie aż tak fajna.